Siemanderko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku. Jest to pierwszy odcinek w nowym roku, ale nagrany został jeszcze w starym, bo mamy dzisiaj Sylwester, ale postanowiłem, że nagram dla Was jeszcze jeden odcinek. Będzie to odcinek z serii podsumowań, bo stwierdziłem, że skoro nagrałem 3 vlogmasy, to mogę dla Was nagrać 3 podsumowania roku. Przez cały rok starałem się pozbierać wszystkie wypadki dronowe, jakie miałem, jakie były ciekawe, jakie były w, nie wiem, jakichś fajnych miejscach albo coś takiego. I tak samo zbierałem wszystkie wypadki końskie, ale to będzie jakby następny odcinek. Z tego miejsca jeszcze, jak już jesteśmy w temacie, to chciałbym podziękować za ciepły odbiór mojego podsumowania roku tego ogólnego, który macie do góry w karcie, bo naprawdę się nad nim napracowaliśmy, powiem Wam. A teraz już przechodząc tak do stricte tematu odcinka, to mamy tutaj trzech naszych bohaterów. Jest to moja kochana pięciocalówka, siedmiocalówka longrange, w którym nie nagrałem żadnego ujęcia w tym roku. Nagrałem, ale nie puściłem żadnego w internet. No i mamy jeszcze cinewhoopa, którym latam tylko na razie po lasach i sobie ćwiczę i stąd też były tylko nagrania w internecie puszczone w jakichś tam w koronach drzew i tak dalej. Dobra. Generalnie mam tu otwarty folder z wszystkimi wypadkami, sobie je tak posegregowałem. Zacznę od nie mojego, bo to będzie wypadek Matiego, ale jest on tak epicki, że muszę go wam pokazać. Także nie przedłużając, lecimy z pierwszym wypadkiem. To w ogóle było w takim starym kamieniołomie gdzieś pod Wrocławiem i to był głupi pomysł, ponieważ wpadliśmy na niego spontanicznie i lataliśmy nad wodą. No nie lata się nad wodą, nie lata się nad wodą, jeżeli nie ma się pewności, że nic się nie stanie. Zobaczmy, co tutaj się działo.
Właśnie robimy głupie ujęcie na Instagram dla Mateusza. Jesteśmy w takim miejscu. On będzie startował za swoich pleców.
Będzie startował za swoich pleców, on to potem poprawił. Tego, co on teraz zrobi, też radzę wam nie robić. <laughs> Zobaczcie, co on tutaj gada.
Halo, halo, dzień dobry. Właśnie mogę stracić swojego drona,
<laughs> Mogę stracić swojego drona.
<laughs> ale ujęcie na Instagram ze mną wygrało, więc jeżeli go stracę, to nie zobaczycie tego nagrania, bo go nie będzie.
Albo ktoś ci w tym pomoże. <laughs>
Dlaczego? Dlatego, że będzie pływał w tej pięknej wodzie.
Tak.
<laughs> No, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie.
No jedziesz, jedziesz, Mati. Dobra, odpala drona. Odpala drona, liczcie czas. <laughs> I koniec kariery. Właśnie zanurkował. Czemu tak zrobił? Zaraz wam pokażę. Obejrzyjmy do końca najpierw. Dobra, przewinę, bo to widzę dłużej trwa.
I bum. I wyobraźcie sobie teraz, oj, przepraszam, jak oglądaliśmy ten materiał, kurde, jak oglądaliśmy ten materiał, to sobie tak myślałem, i co jakbyśmy nagle coś tam zobaczyli? To normalnie jak, nie wiem, jakaś scena z Archiwum X albo coś. No ale tak sobie leżał przez bite 2 dni. Ze swojego doświadczenia powiem wam w tym momencie, że raczej nie powinniście startować tuż nad wodą. Na przykład z pomostu i jeb od razu w wodę. Tylko nad wodę, tylko dać sobie jakiś kawałek, żeby dolecieć do tej wody, wtedy też, wiecie, no poczujecie ten lot, nie? Takie jest moje zdanie. Z tego zrobiła się całkiem fajna akcja, bo Mati był trochę podłamany, bo to był jego jedyny dron, którego potem nazwał... Jak on go nazwał, Marii?
Otylia Drądżejczak.
Otylia Drądrzejczak. No śmiesznie. No ale czekajcie, wyjdę i wam pokażę resztę, bo my potem z Marii postanowiliśmy, że zrobimy mu prezent, bo to była jego jedyna kamerka, jedyny dron, także on był trochę podłamany tym, chociaż nie dawał po sobie poznać. No ale my to żeśmy widzieli i stwierdziliśmy, że mu w tym pomożemy. Także zobaczcie. Wynajęliśmy specjalnie nurka, słuchajcie. Tutaj, oj, przepraszam. Tutaj idzie z całym oprzyrządowaniem. Generalnie droga tam na dół też nie była zbyt łatwa, bo jednak trzeba było zejść, a ten jego strój tam, nie chcę skłamać, ale 20-30 kilo, jak nie więcej. Także hardkorowo. On go dość szybko znalazł, także tutaj już mamy scenę radości. Otylia Drądrzejczak jest wyłowiona.
Jest.
No, proszę bardzo, zbliżenie. Także dronik uratowany. Mati się cieszył. Tu mamy jeszcze pamiątkowe zdjęcie. O! <laughs> Akcja na maksa to była, nie? No ale dobra, skoro Mati pocałował się z wodą, to pora przejść już do moich wypadków. Tutaj mamy pierwszy, w którym też się pocałowałem, ale nie z wodą, lecz z ziemią. No i wyglądało to tak. To była jedna z prób nagraniowych dla Pawła. I o, proszę bardzo. Tutaj dziewczyny robiły pokaz, znaczy pokaz, no robiły dla mnie dżigitówkę. Tu, wezmę to na dół. Tu widzicie Esterę, która siedzi bokiem w siodle. No i Wika obok, bokiem w strzemieniu. Generalnie to... A, pokażę wam w ogóle, jak to całość wyglądała. Bum! I tylko słyszymy, jak koniki coraz dalej. Ja tutaj wiecie co odwaliłem? Ja się tak po prostu, one mi tak zaimponowały, że ja się w goglach, patrząc z drona, tak się na nie patrzyłem, że nie zorientowałem się, jak jestem już blisko ziemi. No i jak już się zorientowałem, to już byłem, to już robiłem fikołki na dole.
Także tak to wyglądało, jeżeli chodzi o pierwszy mój wypadek. Trochę ich mam. To jest teraz to, co Wam pokażę, to jest pierwszy wypadek, jak kręciłem dive'y. Czyli takie spadanie przy jakimś tam obiekcie. I potem Mari wpadła na pomysł, że tutaj widzi takie dwa okienka i może Miko przelecieć przez te okienka. Ja mówię, no dlaczego nie? Przeleciałem przez te okienko i nie zorientowałem się, że lecę za blisko tego, a to jeszcze był okres, w którym nie latałem aż tak dobrze, więc nie wiedziałem, jak to skontrować. No i trzasnąłem prosto w tą ramę okna, parę fikołków i na ziemi. Jest to tyle fajnie, że Mari akurat z boku nagrywała to aparatem normalnie, także mamy jeszcze widok prosto z aparatu. O, jest, leci. Patrzcie. O nie, o nie, okno! Boom! <laughs> You spin my head. No i leci na dół. Co najlepsze, o ile dobrze pamiętam, wtedy się nic z dronem nie stało, także wygląda to hardkorowo, ale z dronem nic się nie stało. Potem byłem drugi raz gdzieś na tej miejscówce i leciało już mi się dużo lepiej. Przyszła kolej na drzewo. Przy tym upadku byłem najbardziej przestraszony, bo miałem tam ósemkę, ona wtedy jeszcze była nową kamerą. Teraz już jest dziewiątka, ale wtedy była ósemka, czyli ona kosztowała prawie 2000. Mówię, kurde, 2000 kamera, dron jeszcze tam trochę ponad 1000 i mówię, no ale kasy poszło, nie? Ja tutaj chciałem zrobić power loopa nad drzewem połączony ze split S-em. W każdym razie power loop i split S. Coś takiego to miało być nad drzewem, ale to były jeszcze moje początki latania, także no zobaczcie, jak to wyszło. Mati to zrobił, ja byłem taki wkurzony, że kurde mu wyszło, a mi nie wyjdzie i tak się, wiecie, podpalony leciałem. O właśnie, nad tymi drzewami to było, nie? Power loop i drzewo raz, drzewo dwa. I żeby było śmieszniej, powiem wam, że to było najwyższe drzewo w całym parku. I zobaczcie tutaj w to miejsce. Widzicie mnie? Widzicie, jak to było wysoko? No hardcore na maksa, nie? Ja już miałem w oczach, że straciłem drona, mówię, jak my go odzyskamy. Mati wpadł na pomysł, że wyjdzie na drzewo. Mówię, no wybij sobie tego z głowy, człowieku, przecież jak spadniesz, to nie wiem, co będzie, nie? Bo mam cały przebieg tego nagrany telefonem, <laughs> Mari nagrywała z boku. Także widzicie, no tu sobie chodzę. O, jakimiś tam kamieniami na początku rzucałem. Teraz słuchajcie, akcja była taka, że był taki sznurek budowlany, bardzo długi. On, nie wiem ile on tam miał, ze 100 metrów, spokojnie. Braliśmy takie kamienie i tym sznurkiem obowiązywaliśmy kamień i rzucaliśmy tak, żeby przeleciał przez całe drzewo. I Mati ciągnął z jednej strony, ja ciągnąłem z drugiej strony i chcieliśmy rozbujać gałąź, żeby ten dron spadł. No nikt nie potrafił tak wysoko rzucić, zwłaszcza że Sznurek ciągnął ten kamień, wiecie, ku ziemi, więc nie mogliśmy dorzucić. No i Mati wspaniałomyślnie wpadł na pomysł, że przywiąże sznurek do swojego drona, poleci dronem nad drzewo, jak już będzie po drugiej stronie, to Mari mu powie, że ej Mati, jestem po drugiej stronie i on wtedy wyłączy aparaturę, wyłączy wszystko, ten dron spadnie, ale nie na ziemię, bo ja go chwycę sznurkiem. W ten oto sposób mieliśmy sznurek praktycznie przewieszony przez całe drzewo. Zobaczcie, jak to wyglądało dalej tutaj na nagraniu, bo wszystko mamy udokumentowane. No. Czekajcie, czekajcie, cofnę, cofnę, cofnę. No i tu nie wiem, czy widać sznurek, ale jest sznurek przez całą gałąź, a dron jest gdzieś tutaj do góry. W ogóle parę razy nam wyszło tak, że zawiesił sznurek tym dronem gałąź za nisko, więc mieliśmy problem. Ja naprawdę byłem cały spanikowany. Zobaczcie dalej. O, mamy sznurek.
Akcja ratownicza.
Mati, tak to trzeba zrobić, ale musisz czapkę wyżej polecieć.
No tu było, gałąź za nisko było, nie? Ale już jak zobaczyłem, jak to wychodzi z tym sznurkiem, to mówię, okej, jest jakiś, wiecie, błysk, nie? Jest jakaś nadzieja.
Mam się, czekam trochę, Miko.
O, tak żeśmy szarpali z dwóch stron.
Mati, raz!
Ja przepraszam za piszczenie, ale to Kenzo jak widział, że rzucamy kamieniem i w ogóle coś takiego robimy, to on ma szajbę na punkcie kamieni i zaraz chciał biec jakieś tam aporty robić. O, szarpanie, szarpanie.
No, tu widać, jak się świecą
I w tym momencie już się robi coraz ciemniej, ale udało nam się spuścić tego drona na połowę drzewa. Z samego czubka na połowę, ale została jeszcze druga część do ziemi. Także braliśmy, rzucaliśmy już kamieniami, bo było już na tyle nisko, że potrafiliśmy dorzucić w to miejsce.
te diody.
No. Pyk.
O, jest. Perfekcyjnie.
Na drugą stronę.
A piąty się ten kamień jest taki...
<laughs> Ja rzucałem kamieniami, a Mati po drugiej stronie.
Wow.
O, a tutaj karma samym dostał.
Nie, Kenzo, to nie dla ciebie, nie.
Wszystko dla drona!
Szarpanie, szarpanie. I to była najważniejsza chwila w tym tutaj miejscu, bo rzuciłem prosto kamieniem w drona. I spadł. W końcu spadł. Wiecie, jaka to była radość? O, proszę, backflipy. Co my mamy dalej? Tutaj uratował mnie tak zwany turtle mode, czyli jak ja to mówię, żółwik. Ja tutaj leciałem. Ja wiedziałem, że tu jest droga, więc ja chciałem przeskoczyć przez te gałęzie, przelecieć i wlecieć tam w drogę i pomiędzy nimi, pomiędzy drzewami przelecieć z powrotem. Aczkolwiek nie wyszło mi to, bo jak to by było piękne ujęcie w ogóle. No i ta gałąź mi tu wyrosła, nie wiem skąd w ogóle i właśnie przez nią ten manewr mi nie wyszedł. Bum!
No i leżę, nie? <laughs> Zdziwiłem się, ale słuchajcie, jakby mi to wyszło, takie to było piękne nagranie. O, i tu właśnie ten turtle mode, widzicie? O, i wyszło. Poleciałem sobie dalej i słuchajcie, znowu tym razem mi tu drzewo wyrośnie. Pyk. No i skąd się wzięło to drzewo, nie? W ogóle to są właśnie częste wypadki, jak się lata gdzieś w lasach i tak dalej, bo wystarczy lekko zahaczyć w jakąś gałąź, stracić panowanie nad dronem i bardzo łatwo ten dron może zawisnąć na drzewie. No i tak sobie wisiał i tutaj obeszło się bez sznurków, bez kamieni, bez latania dronem, bo właśnie miałem tego turtle mode'a. O. Widzicie? Widzicie? Coś tam sobie szarpałem delikatnie, żeby nie spalić i na końcu wyszło coś takiego. <laughs>
Udało się. Wysoko byłeś.
I tutaj ostatnie już ujęcie, <clears throat> też nad lasem, ale słuchajcie, z innym skutkiem. I ja chciałem zrobić tak, że chciałem lecieć nad lasem, obrócić się, spaść na drogę, spaść z powrotem tutaj na drogę, lecieć wzdłuż drogi i Mari miała galopować koniem, a ja miałem jakby zanurkować w korony drzew i za koniem lecieć dalej, nie? Więc to by było naprawdę epickie ujęcie, gdyby nam wyszło. No, wyszło tak. I tu miała biec Mari koniem. <laughs> To w ogóle, wiecie, zgranie było i ten, ale nie doszło do tego. Za to wyszło coś takiego. Ło, ziemia! Ło, gałęzie! Uff. No i finalnie leżałem. I przez to, że tak wyszło, postanowiliśmy, że na razie tego jeszcze robić nie będziemy, bo muszę trochę po prostu skillów jeszcze nazbierać. To już był ostatni wypadek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi tak. <laughs> Śmiesznie było. Postanowiłem, że w przyszłym roku też będę kolekcjonował sobie te wszystkie wypadki, bo fajnie sobie potem zrobić takie podsumowanie i pooglądać, jak to się latało wcześniej. Teraz myślę, że latam już troszeczkę lepiej, bo wiecie, no jak to jest z praktyką. Przed nami jeszcze parę dronowych vlogów. Mam nadzieję, że to Wam się podobało. Jeśli tak, to poproszę o lajki, żebym wiedział, że mogę robić dla Was więcej dronowych odcinków. To już koniec, do zobaczenia w kolejnym podsumowaniu. I co? Siemanko, do zobaczenia. Pa!